Czas zacząć od nowa. Mój mąż rozpromienił się, gdy teściowa pojawiła się z tacą ciastek. Migdały, twoje ulubione, uśmiechnęła się. Ale coś było nie tak. Usiedliśmy, aby napić się kawy. Wtedy, bez ostrzeżenia, matka zwiotczała. Ja nie czuję, mam na imię Lara. Mam 30 lat i pracuję jako administrator biura w średniej wielkości firmie logistycznej. Jestem żoną Joshui od nieco ponad 2 lat. Poznaliśmy się dzięki współpracy z klientem w pracy. Był pracownikiem w połowie kariery w firmie, z którą współpracowaliśmy. Na początku wydawał się zagubiony, wręcz nie, ale szybko się odnalazł. Był bystry, a nawet charyzmatyczny. A kiedy się do mnie uśmiechnął, chciałem wierzyć, że to prawda. Wtedy pewnie tak było. Nasz związek rozwijał się szybko. W ciągu 8 miesięcy oświadczył się. Zgodziłam się, ponieważ wydawał się delikatny, czuły i niezawodny. Nie potrafił gotować, ale zajmował się praniem, sprzątał mieszkanie, wynosił śmieci bez pytania. Ja gotowałam, on sprzątał. Proste. Ale ostatnio coś się zmieniło. Na początku subtelnie. Potem rażące. Joshua stał się zimny, oderwany. Ledwie podnosił wzrok z nad telefonu. Nie pytał już, jak mi minął dzień. Rozmowy stały się suche i mechaniczne o rachunkach, zakupach spożywczych lub harmonogramach. Znikał w drugim pokoju, twierdząc, że ma telefony z pracy późno w nocy. Jeszcze bardziej wymowne. Jego matka zaczęła odwiedzać go częściej, nieproszona, zostając zbyt długo, krytykując wszystko od mojej postawy po jedzenie, które podawałam. Raz krzyknęła: nie masz gotowych przekąsek. Wiesz, że przyjdę. Co za żona nie przygotowuje się na przyjęcie gości? Udało mi się zdobyć na neutralny uśmiech. Nie dałaś mi znać, że wpadniesz. Joshua zwykł mnie bronić. Mamo, daj jej spokój. Ale ostatnio dołączył do jej chóru. Ona ma rację. Mogłabyś być bardziej troskliwa, to było głębsze niż myślałam. Nie wyobrażałam sobie tego. Oni się ustawiali. Przeciwko mnie. A potem ni stąd, ni zowąd. Joshua zaproponował nam wspólną kawę w sobotnie popołudnie. Powiedział, że jego matka do nas dołączy. Powiedziała, że chce o kontakt. Już samo to wystarczyło, by podnieść moją czujność. Joshua nie robi kawy. Nigdy. Nienawidzi sposobu, w jaki ją pije. Czarna. Bez cukru. I agresywny. Ale teraz, nagle, chciał mi podać kawę. To było dziwne. Tego ranka zachowywał się przesadnie słodko, pocałował mnie w czoło. Wyniósł śmieci, zerwał świeże kwiaty. Stałam w kuchni i patrzyłam, jak wsypuje zmielone ziarna do francuskiego ekspresu, jak mężczyzna robiący próbę do reklamy. Jego matka przybyła z tacą ciastek i czymś, co wyglądało jak szczera radość w jej głosie. Przyniosłam twoje ulubione.
Migdałowe rogaliki. Joshua rozpromienił się. Uznaliśmy, że czas zacząć od nowa. W chwili, gdy nie patrzyli, otworzyłam szafkę nad lodówką i włączyłam małą ukrytą kamerę, którą zainstalowałam poprzedniej nocy. Czy wiedziałam, co dokładnie planują? Nie. Ale sposób, w jaki zachowywał się mój mąż, szepty. Napięcie, dziwna słodycz, nie zamierzałam siedzieć z założonymi rękami i przekonać się na własnej skórze. Coś się zbliżało. Czułam to. Joshua najpierw podał mi kubek. Ta jest twoja, powiedział z jasnym głosem. Zaparzyłem ją dokładnie tak, jak lubisz. Podziękowałam mu, udając, że nie zauważyłam, jak jego ręka lekko drży, gdy odstawiał kubek. Potem spojrzałam na kubek. Na powierzchni znajdowała się lekka pianka. Na pierwszy rzut oka nic dziwnego, ale pachniała inaczej. Była tam bogata, ziemista paloność, ale pod nią słaba słodycz przypominająca syrop na kaszel. Albo coś syntetycznego. Ślad ekstraktu waniliowego z domieszką czegoś metalicznego. Nie wziąłem łyka. Uśmiechnęłam się. Właściwie to spojrzałam na jego matkę. Wspomniałaś, że lubisz Johna Legenda, prawda? Za co? Nagrałem jego występ na żywo w późnym programie zeszłej nocy. Chcesz to zobaczyć? Jej oczy rozbłysły. O tak. Proszę. Pójdę po pilota, powiedziałam szybko. Joshua też wstał. Wezmę talerze na rogaliki. Doskonale. Gdy oboje byli w drugim pokoju, po cichu sięgnęłam po stół i zamieniłam kubki. Serce mi waliło, gdy postawiłam oryginalną filiżankę przed jego matką i wzięłam jej nietkniętą filiżankę dla siebie. Zanim wrócili, ja już wróciłam na swoje miejsce, udając, że reguluję wejście telewizora. Jego matka już podnosiła kubek do ustęp. Joshua spojrzał na mnie, potem na nią i uśmiechnął się słabo. Wiem, że jest mocna, powiedział, patrząc, jak jego matka bierze łyk, ale to cię zrelaksuje. Wzięła jeszcze dwa łyki. Ja nie tknąłem swojego. Siedzieliśmy przez kolejne 10 minut, jedząc w ciszy. Joshua obserwował mnie uważnie. Podniosłam kubek kilka razy, dmuchnęłam na niego i udawałam, że biorę małe łyki. Pozwoliłam mu zawisnąć na moich ustach, kiwając głową na fałszywe historie jego matki o jej grupie jogi i genialnym nowym doradcy podatkowym, którego poznała w swoim klubie. I wtedy to się stało. Marta, czyli moja teściowa, przerwała w połowie zdania. Jej widelec brzęknął o talerz. Za powoli, a jej głowa przechyliła się lekko na bok. Wszystko w porządku? Zapytał Joshua. Nie odpowiedziała. Chwilę później chwyciła się ramienia krzesła i mruknęła. Ja nie czuję się. Jej ciało opadło. Jej oddech stał się ciężki, ale nie wtopiła się w poduszki. Nieprzytomna. Martwy ciężar. Joshua podskoczył. Mamo? Mamo! Co się stało? Odwrócił się do mnie z szeroko otwartymi oczami. Co zrobiłaś?
Spokojnie odstawiłam kubek z kawą i spojrzałam mu prosto w oczy. Myślę, że lepszym pytaniem jest to, co włożyłeś do jej filiżanki? Otworzył usta, ale nic z nich nie wyszło. Wstałem. Chcesz poznać naprawdę złe wieści, Joshua, powiedziałem, wyciągając małego pilota z kieszeni. Nagrałam wszystko. Joshua stał zamrożony, jego ręka wciąż unosiła się nad ramieniem matki, niepewny, czy nią potrząsnąć, czy ją osłonić. O czym ty mówisz? Wykrztusił w końcu. Oskarżasz mnie? Po tym, co się właśnie stało. Nie, powiedziałam spokojnie, kładąc małego czarnego pilota na stole. Nie oskarżam. Stwierdzam tylko fakt. Wpatrywał się we mnie, jakby nie rozumiał angielskiego. Joshua, kontynuowałam, podchodząc do telewizora. Być może zauważyłeś małą kamerę nad lodówką. Prawdopodobnie nie. Nigdy tam nie sprzątałeś. Jego oczy powędrowały w stronę szafek kuchennych, a potem z powrotem do mnie. Nacisnęłam przycisk odtwarzania na pilocie. Ekran telewizora ożył. Materiał był wyraźny. Joshua w kuchni, sam, podczas gdy ja byłam wcześniej w sypialni. Kamera idealnie uchwyciła kąt, w którym odmierzał coś z małej, nieoznakowanej butelki i dodawał do jednego z kubków z kawą. Podczas tej czynności nucił. W salonie zapadła cisza, poza cichym szumem nagrania w tle. Joshua poruszył ustami, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Skrzyżowałam ręce. Wypiła twój kubek, powiedziałam, bo je podmieniłam. Ponieważ ci nie ufałam. Wyglądał, jakby było mu niedobrze. Wcale nie. Nie było. Machnął ręką w stronę nieprzytomnej matki. Ma tylko zawroty głowy. Może to cukier we krwi. Ona nie ma problemów z poziomem cukru we krwi. Skąd wiesz? Bo mówi to 3 razy w tygodniu. Za każdym razem, gdy odmawia deseru jak męczennica. Wpatrywałem się w niego, nie mrugając. Niezła próba. Spojrzał w dół na matkę, panika rosła. Musimy wezwać karetkę. Możecie, odpowiedziałam. Ale będziesz musiał wyjaśnić, dlaczego ma system pełen zolpidemu lub czegokolwiek, co wybrałeś do dosypania do kawy. Nie odpowiedział, jego dłonie zwinęły się w pięści, a następnie rozluźniły. Nie chciałem, żeby to wypiła. Miałeś to zrobić, mruknął. Co, Joshua, powiedziałem. Dokończ zdanie. Co miałem zrobić? Oddychał teraz ciężko, chodząc po pokoju. Nie rozumiesz tego. Nigdy nie rozumiałeś. Zaczynam, odwrócił się do mnie, cały jego wyraz twarzy się zmienił, nie było już udawanej troski, uroku, tylko zimny, pokonany uśmieszek. Jesteś mądra.
Lara, powiedział. Ja również nagrywam tę rozmowę, dodałam. To sprawiło, że się wzdrygnął. Podniosłam telefon ze stolika i dotknęłam ekranu. Czerwona migająca kropka zaświeciła się w rogu. Chcesz spróbować jeszcze raz? Zapytałam. Powiedz to, co zamierzałeś powiedzieć. Jaki był plan? Nie odezwał się. Podszedłem bliżej. Pozwól, że ci pomogę, powiedziałem. Odurzasz mnie. Mdleję. A potem powoli odetchnął i usiadł na kanapie obok nieprzytomnej matki, wyglądając na wyczerpanego. Był jakiś facet, powiedział w końcu. Jego imię nie ma znaczenia. Nie, prawdopodobnie ma. Joshua zignorował to. Miał się pojawić. Po tym jak zemdlałeś, nic nie powiedziałem. Pozwoliłem mu mówić. Zrobiłby kilka zdjęć. Ty i on razem. Tylko tyle, żeby wyglądało na prawdziwe. Moja krew stała się zimna. Spodziewałam się czegoś strasznego, a usłyszenie tego na głos było jak kopnięcie w klatkę piersiową. Joshua mówił dalej, teraz prawie nieobecnie. Nic seksualnego, w porządku. To były tylko obrazy. Ty w łóżku. On, bez koszulki. Może jedna z twoich rąk na nim. Potem odchodzi. Budzisz się. Nie masz pojęcia. Konfrontuje się z tobą. Zaprzeczasz. Pokazuje ci zdjęcia. Spojrzał na mnie, głos miał niski. Złamałabyś się. Podpisałabyś wszystko, byle tylko to zniknęło. Pochylił się do przodu, opierając łokcie na kolanach. Miało być czysto. Żadnych alimentów, żadnego podziału majątku. Ty bierzesz winę na siebie. Ja idę dalej. Z kim? Zapytałem. Jego milczenie było wystarczającą odpowiedzią. Podeszłam do stolika, otworzyłam szufladę i wyjęłam kopertę. Rzuciłam ją na stolik przed nim. Nie dotknął jej. Śmiało, powiedziałem. Spójrz. Otworzył ją powoli. W środku wydrukowane zdjęcia. Kobieta, młodsza, w szpilkach, z jasnym sztucznym uśmiechem, wchodząca do hotelu, wychodząca 2 godziny później, kolejne zdjęcie w restauracji. Jeszcze jedno, wchodząca do budynku, który najwyraźniej był jej mieszkaniem. Miałem swoje podejrzenia od dłuższego czasu. Ale wynająłem prywatnego detektywa dopiero tydzień wcześniej, po zaproszeniu na kawę, po nagłej zmianie jego tonu. W milczeniu przeglądał zdjęcia. Wiedziałam, że coś się zbliża, powiedziałam. Nie wiedziałam co. Ale ufałem ci tak mało, że kupiłem ukrytą kamerę i umieściłem ją we własnej kuchni. Pomyśl o tym, Joshua. Milczał. Nie doceniałeś mnie, dodałam. Zawsze to robiłeś. W końcu podniósł wzrok, oczy mu zmętniały. Więc co teraz? Teraz, powiedziałam. Będziesz uważnie słuchał. Wyłożyłam wszystko jasno, jeden punkt po drugim. Podpiszesz papiery rozwodowe.
Bez sprzeciwu. Nie dostaniesz ani centa z moich skrzydeł. Odchodzisz z mieszkania. Żadnych odwołań. Żadnych prawników. Zaczął otwierać usta, ale podniosłem palec. Jeśli powiesz choć jedno słowo, wyślę nagranie na policję. I do twojej pracy. I do twojej nowej dziewczyny. Poinformuję też twoją mamę, co dokładnie było w jej kubku. Kiedy się obudzi. Jego twarz się wykrzywiła. Ona nie wie. Nie wie. Zamrugałem. Więc zgodziła się na filiżankę kawy ze środkiem uspokajającym i plan wrabiania mnie w nieznajomego bez wiedzy. Nie odpowiedział. W porządku, powiedziałam. Oboje możecie wyjaśnić to policji razem. Albo podpiszesz papiery dzisiaj i znikniesz. Przez dłuższą chwilę wpatrywał się w podłogę. Potem skinął głową tylko raz. Joshua siedział bez ruchu, wciąż wpatrując się w kopertę ze zdjęciami, jakby mogły zniknąć, gdyby czekał wystarczająco długo. Jego matka zaczynała się poruszać obok niego, jęcząc cicho, a jej powieki trzepotały, gdy świadomość się obracała. Prawdopodobnie powinieneś do kogoś zadzwonić, powiedziałem, patrząc na nią, ale może nie na policję. Chyba że chcesz, by zapytali, dlaczego krew twojej matki zawiera wystarczającą ilość środka uspokajającego, by powalić dorosłego mężczyznę. Nie odpowiedział. Lekko drżącą ręką sięgnął po telefon i zadzwonił po karetkę. Podczas gdy on rozmawiał z dyspozytorem, ja poszłam do sypialni i wyciągnęłam z szafy spakowaną torbę. Przygotowałem ją 2 dni wcześniej, po zainstalowaniu kamery. Miałem nadzieję, że nie będzie mi potrzebna. Ale gdzieś w głębi duszy wiedziałem, że będzie. Do czasu przybycia ratowników medycznych zebrałem wszystko, co ważne. Paszport, dokumenty, dysk twardy, kopie zapasowe kamery i kopie wideo przechowywane na wielu kontach w chmurze. Głos Joshua był płaski, gdy wyjaśniał, że jego matka zemdlała po kawie. Nie wspomniał o środkach uspokajających, nie wspomniał o planie, ale raz spotkał się z moimi oczami, gdy sanitariusze podnieśli Martę na nosze i mogłem zobaczyć panikę za pustym spojrzeniem. Nie zadawali jeszcze wielu pytań. Była przytomna, ale oszołomiona, zdezorientowana i rozdrażniona. Patrzyłam z korytarza, jak ją wynosili, mamrocząc, że kawa smakowała zbyt słodko. Zanim ponownie odpłynęłam. Joshua stał w przedpokoju, pocierając szczękę. Naprawdę to wszystko nagrałaś? Zapytał cicho. Tak. Skinął głową. Podpiszę papiery, powiedział. Zrobisz coś więcej. Spojrzał ostro w górę. Wyślesz mi pisemne potwierdzenie zrzeczenia się wszelkich roszczeń do mieszkania. I chciałem notarialnego potwierdzenia. Żadnych słodkich sztuczek. Nie pójdę z tym do sądu, już powiedziałam. Nie, przerwałem mu. Powiedziałeś, że podpiszesz rozwód. Nie powiedziałeś, że zrezygnujesz ze wszystkiego, co próbowałeś mi ukraść. Zawahał się, a ja pozwoliłam, by cisza stała się dla mnie ciężarem. W końcu ponownie skinął głową. Dobrze.
Dobrze, powiedziałam, odwracając się, by odejść. Dokąd idziesz? Po prawnika i uciec stąd, zanim rzucę ci telefonem w twarz. To w końcu go uciszyło. Przez następne 3 dni pracowałem z prawniczką, która nie mrugnęła okiem, gdy pokazałem jej nagranie. Obejrzała wszystko w milczeniu, po czym powiedziała po prostu. Zrobimy to bardzo czysto. Natychmiast złożyliśmy pozew. Joshua nie kwestionował. Sporządziłam formalną umowę o separacji, pozbawioną jakichkolwiek zobowiązań finansowych z mojej strony. Zatrzymał swój samochód i rzeczy osobiste. Ja zatrzymałam wszystko inne, w tym mieszkanie, oszczędności i zdrowie psychiczne. W ramach umowy nalegałam, aby złożył pisemne oświadczenie potwierdzające, że nie będzie próbował kwestionować rozwodu ani domagać się odszkodowania emocjonalnego, ani nie będzie publicznie omawiał naszej separacji. Podpisał je. W całości. Mój prawnik powiedział, że prawdopodobnie ktoś mu doradził, albo był na tyle przestraszony prawnymi implikacjami tego, co zawierało wideo, że bez oporu się podporządkował. Dobrze. Marta, jego matka, została na noc w szpitalu na obserwacji. Nie odwiedziłem jej. Słyszałem od znajomego znajomego, że po przebudzeniu zrobiła scenę. Oskarżając personel szpitala o podanie jej narkotyków i grożąc pozwaniem firmy pogotowia ratunkowego. Typowe. W końcu dowiedziała się prawdy, a przynajmniej wersji, którą powiedział jej Joshua. Nie wiem, jak to ujął, ale biorąc pod uwagę, że żadne z nich nie pojawiło się na rozprawie rozwodowej, założyłem, że nie poszło dobrze. Kilka tygodni później otrzymałem paczkę pocztową z miejsca pracy Joshui, standardowy list HR stwierdzający, że zrezygnował z powodów osobistych. Tłumacząc, wideo lub wieści o nim dotarły do nich. To nie była moja sprawka. Ale nie było mi też przykro. Jeśli chodzi o kobietę na zdjęciach, mały poboczny projekt Joshui zniknęła jak zainscenizowane życie, które próbowali razem zbudować. Może dowiedziała się o tym, co robił. Może zdała sobie sprawę, że może być następna, jeśli sprawy przybiorą zły obrót. 2 dni po sfinalizowaniu rozwodu otrzymałam od niego ostatnią wiadomość. Nigdy nie chciałem, żeby to zaszło tak daleko. Zawsze byłaś mądrzejsza niż myślałem. Nie odpowiedziałam. Zamiast tego wysłałam zdjęcie pustego miejsca na ścianie, w którym kiedyś znajdował się aparat, pustego, czystego rogu nad lodówką, a następnie zablokowałam jego numer. 3 miesiące później stałem na balkonie mojego nowego mieszkania po drugiej stronie miasta, popijając prawdziwą kawę, bez pianki, bez dodatków, bez oczekiwań. Sama urządziłam to miejsce. Żadnych śladów Joshui. Żadnych pasywno-agresywnych mebli teściowej. Tylko czyste linie, światło słoneczne, rośliny, które naprawdę kwitły. Dostałam też awans w pracy. Najwyraźniej, kiedy nie chodzisz na skorupkach jaj lub nie knujesz kontrinwigilacji męża, twój mózg ma miejsce na oddech. Zrozumiałe. Czasami wciąż myślę o tamtym dniu. O tym, jak blisko byłam wypicia tego kubka.
O tym, jak niewiele brakowało, by zrujnowali mi życie. Nie przez przemoc, ale przez ciche, wyrachowane wymazanie. Ludzie myślą, że zdrada zawsze wiąże się z krzykiem lub tłuczeniem rzeczy. Czasami przychodzi w postaci ceramicznego kubka i uśmiechu. Ale tego się nie spodziewali. Ja nie tłukę. Ja ostrzę.